Kiedyś kontra dzisiaj gracze Minecrafta.
Kiedyś, gdy grałem po raz pierwszy, to... A, co to było? A, strach przed niespodziewanym creeperem zza rogu? A, to znowu on, ucieczka! Każda podróż poza bezpieczną strefę była wyprawą w nieznane. Znowu TNT! A pierwsze nocne przygody. Znowu TNT? Kto to przeżył, to jeden like, jeden sub, bo ja dead. Ała, creeper!
Dzisiaj niebezpieczne noce stały się bezpieczne, ale nie takie jak kiedyś. Teraz przylatują fantomy, które nawiedzają nas, gdy nie prześpimy nocy, a to drugi dzień. Pomocy!
Kiedyś znalazłem ogromnego cave'a, a w nim? O, jaskinia! A w tej jaskini? No la Boga, toś to skrzynia! Ale nie byle jaka. To skrzyneczka na torach, tort urodzinowy, a tory są nowe, a skrzynia stara. Barbara, dobre żarty. Otwieram skrzynię, a tam? O, diamenty!
Dzisiaj ogromne cave'y? Pierwsze słyszę, ale teraz przechodzę cały świat, ponieważ przed sobą do przejścia mam ponad 30 milionów bloków, co daje totalnie ogromną liczbę do przejścia tego świata.